Dzień dobry, witam na kolejnej lekcji historii. Dzisiaj omówimy sobie wystąpienia przeciwko Świętemu Przymierzu. Czego dowiemy się na tej lekcji? Poznamy przyczyny chęci obalenia ładu wiedeńskiego w Europie, poznamy przyczyny Wiosny Ludów, poznamy także przebieg rewolucji europejskich w latach tysiąc osiemset czterdzieści osiem do tysiąc osiemset czterdzieści dziewięć. Walka z ładem wiedeńskim. Ład polityczny przyjęty na kongresie wiedeńskim miał od początku licznych przeciwników. Sprzymierzone mocarstwa nie liczyły się bowiem z interesami narodów oraz działały wbrew społecznościom dążącym do reform. Przemian społecznych wywołanych rewolucją francuską nie dało się jednak zatrzymać. Z tego powodu od początku lat dwudziestych dziewiętnastego wieku wybuchały powstania narodowe między innymi we Włoszech, w Hiszpanii, Belgii, ale także na ziemiach polskich. Do próby przewrotu doszło również w Rosji. Spiskowcy chcieli zlikwidować monarchię i wprowadzić republikę lub gruntownie zreformować dotychczasowy ustrój. Wywołane w grudniu tysiąc osiemset dwudziestego piątego roku powstanie dekabrystów, nazywanych tak od rosyjskiego słowa diekabr, a więc grudzień, zakończyło się klęską. Władze carskie, aby zapobiec kolejnym buntom, powołały tajną policję i rozbudowały aparat donosicielstwa. We Francji rosło niezadowolenie z rządów Karola Dziesiątego, który wycofał większość postępowych reform. Władca wzmocnił cenzurę, ograniczył rolę parlamentu i zmniejszył liczbę osób, którym przysługiwało prawo wyborcze. Z tego też powodu w tysiąc osiemset trzydziestym roku w Paryżu wybuchła rewolucja lipcowa. Mieszczanie zmusili Karola Dziesiątego do abdykacji, a rządy we Francji objął jego krewny Ludwik Filip. W kraju rozszerzono prawo wyborcze, zwiększono władzę parlamentu oraz zagwarantowano wolność prasy. Jednocześnie swoją pozycję społeczną umocniła burżuazja, czyli bogate mieszczaństwo, najbogatsi mieszkańcy miast, między innymi właściciele przedsiębiorstw handlowych lub produkcyjnych. Przyczyny Wiosny Ludów. Rewolucje z lat dwudziestych i trzydziestych dziewiętnastego wieku nie uspokoiły społecznego wzburzenia. Chłopi w Europie Środkowej nadal odpracowywali pańszczyznę, na zachodzie Europy coraz liczniejsi robotnicy żądali poprawy warunków pracy i życia, ludność domagała się również rozszerzenia praw obywatelskich, między innymi prawa wyborczego. Wśród Niemców i Włochów silne były tendencje zjednoczeniowe, a Polacy i Węgrzy chcieli odzyskać niepodległość. W całej Europie panowały nastroje rewolucyjne, sytuację zaostrzyły dodatkowo fala nieurodzaju i głodu w latach tysiąc osiemset czterdziestym piątym do tysiąc osiemset czterdziestym siódmym oraz towarzyszące im epidemie chorób. Wiosna Ludów. Wiosną tysiąc osiemset czterdziestego ósmego roku w wielu krajach europejskich wybuchły rewolucje i powstania narodowe, które objęły niemal całą Europę. Wydarzenia te przeszły do historii jako Wiosna Ludów. Wiosna Ludów we Francji. Do pierwszych walk doszło we Francji, gdzie od czasów rewolucji lipcowej władzę sprawował król Ludwik Filip. Biedota oraz robotnicy coraz częściej protestowali przeciwko trudnym warunkom życia i bezrobociu oraz skandalom finansowym z udziałem członków rządu.
Rosło niezadowolenie także wśród innych grup społecznych. Pod koniec lutego tysiąc osiemset czterdziestego ósmego roku masowa demonstracja antyrządowa przerodziła się w uliczne walki, co dało początek rewolucji lutowej. Przerażony tymi wydarzeniami król abdykował i opuścił kraj. Władzę w państwie przejął rząd tymczasowy, który ogłosił Francję republiką. Wprowadzono powszechne prawo wyborcze dla mężczyzn oraz wolność prasy i zgromadzeń. Wkrótce wybrano nowe władze, które jednak nie zamierzały spełnić dalszych oczekiwań ludności. Doprowadziło to w czerwcu tysiąc osiemset czterdziestego ósmego roku do powstania robotników w Paryżu, krwawo stłumionego przez wojsko. Jesienią tego roku uchwalono nową konstytucję, na mocy której najwyższą władzę powierzono parlamentowi, a władzę wykonawczą prezydentowi. Organy te były wyłaniane w wyborach. W grudniu tysiąc osiemset czterdziestego ósmego roku pierwszym prezydentem republiki został Ludwik Napoleon Bonaparte, bratanek Napoleona pierwszego. Wiosna Ludów w Prusach. W marcu tysiąc osiemset czterdziestego ósmego roku wybuchła rewolucja w Berlinie. Król pruski Fryderyk Wilhelm czwarty wyraził zgodę na zwołanie parlamentu, zniesienie cenzury, uchwalenie konstytucji i uwolnienie więźniów politycznych. Jesienią tysiąc osiemset czterdziestego ósmego roku król wycofał się z większości ustępstw, jednak wprowadził podstawowe wolności polityczne, równość wobec prawa, wolność religijną i wolność słowa. Austria. W marcu tysiąc osiemset czterdziestego ósmego roku rozpoczął się protest studentów i robotników. Cesarz Ferdynand pierwszy wyraził zgodę na powołanie nowego rządu, uchwalenie konstytucji, czyli wprowadzenie trójpodziału władzy w państwie, wprowadził podstawowe wolności polityczne. Nowy parlament uchwalił uwłaszczenie chłopów, czyli nadał chłopom na własność użytkowaną przez nich ziemię. Jesienią tysiąc osiemset czterdziestego ósmego roku cesarz wycofał się z ogłoszonych reform, co doprowadziło do wznowienia walk i abdykacji władcy. Nowy cesarz Franciszek Józef pierwszy zmienił konstytucję i zdobył decydujący wpływ na rządy w państwie. Węgry. W marcu tysiąc osiemset czterdziestego ósmego roku wybuchło antyaustriackie powstanie. Węgry znajdowały się pod panowaniem austriackim. Węgrzy powołali własny parlament i rząd. Jesienią tysiąc osiemset czterdziestego ósmego roku na pomoc powstańcom węgierskim przybyli ochotnicy z całej Europy, w tym z Polski. Polak generał Józef Bem został naczelnym wodzem wojsk węgierskich. Zimą tysiąc osiemset czterdziestego dziewiątego roku Austriacy zajęli węgierską stolicę, a cesarz zlikwidował odrębność Węgier. Węgrzy zdetronizowali cesarza Franciszka Józefa pierwszego i ogłosili niepodległość. Latem tysiąc osiemset czterdziestego dziewiątego roku powstanie zostało stłumione przez Rosję, sojusznika Austrii w Świętym Przymierzu.
I Włochy. W marcu tysiąc osiemset czterdziestego ósmego roku ma miejsce początek antyaustriackich wystąpień w północnych Włoszech, których celem było utworzenie niepodległego, zjednoczonego państwa włoskiego. Po początkowym sukcesie Włosi na północy ogłosili powstanie republiki. Wiosną tysiąc osiemset czterdziestego dziewiątego roku Austriacy jednak odzyskali kontrolę nad północą Włoch. W lutym tysiąc osiemset czterdziestego dziewiątego roku wybuchła rewolucja w państwie kościelnym w środkowych Włoszech. Papież został wygnany, a państwo kościelne przekształcono w Republikę Rzymską. Jesienią tysiąc osiemset czterdziestego dziewiątego roku papież z pomocą Francji odzyskał władzę. Wojna krymska. Sukcesy armii rosyjskiej w tłumieniu powstania na Węgrzech zachęciły cara Mikołaja pierwszego do ataku na Turcję. Rosja chciała opanować cieśniny łączące Morze Czarne z Morzem Śródziemnym. Konflikt wybuchł w tysiąc osiemset pięćdziesiątym trzecim roku. Nazwano go wojną krymską, ponieważ do największych walk doszło na Półwyspie Krymskim. Wbrew oczekiwaniom cara Turcję poparły Wielka Brytania, Francja i Królestwo Sardynii. Wojska rosyjskie, choć liczniejsze, zaczęły przegrywać z nowoczesną, dobrze wyposażoną armią przeciwnika. Trudną sytuację Rosji pogorszyła także śmierć cara Mikołaja pierwszego. Jego następca Aleksander drugi musiał szybko zakończyć wojnę. W tysiąc osiemset pięćdziesiątym szóstym roku w Paryżu podpisano traktat pokojowy. Morze Czarne uznano odtąd za obszar neutralny, na którym nie mogła przebywać flota wojenna ani Rosji, ani Turcji. Wojna krymska ukazała słabość militarną i gospodarczą Rosji. Zmniejszyła również jej znaczenie w rejonie Morza Czarnego. Lata tysiąc osiemset czterdziesty ósmy do tysiąc osiemset czterdziestego dziewiątego były czasem wielu powstań i wystąpień przeciwko władzy. Jednak podjęte próby przemian ustrojowych w Prusach i Austrii, próby odzyskania niepodległości przez Węgrów, czy też zjednoczenia państwa przez Włochów zakończyły się niepowodzeniem. Wojna krymska, która wybuchła w bardzo zbliżonym do wojny, do Wiosny Ludów czasie, obnażyła słabość Rosji i także obniżyła jej znaczenie na arenie międzynarodowej. Dziękuję za uwagę.